Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Latami mogliśmy obserwować upadek, utratę zdrowia przez Krzysztofa Kononowicza, który finalnie niedawno zmarł. A szczególnie mocno oberwał oczywiście Sławomir Nowak, który był i jest właścicielem kanału Mleczny Człowiek, a także, co było najbardziej obrzydliwe, głównym beneficjentem.
Monetyzacja człowieka do jego ostatniego oddechu, a jak umrze, to jeszcze po śmierci. Strasznie nieludzkie mi się to wydaje, ale mi się to nawet w głowie nie mieści, wiecie. Zbyt nawet w formie abstrakcyjnego myślenia nie jestem w stanie udać się w takie miejsce, po prostu. Normalnie staram się wczuć w to, co inna osoba może myśleć, czuć, jakie ma pobudki do tego albo coś takiego, ale w takim przypadku no nie dam rady. Po prostu jest to dla mnie zbyt abstrakcyjne.
Z innych ciekawostek to dwunastego marca odbył się pogrzeb Krzysztofa Kononowicza. Samo wydarzenie również było transmitowane na różnych platformach.
Dobra, opinia jedna, niezwiązana z tematem. Te worki były modne jakieś k***wa dziesięć lat temu i dziesięć lat temu powinny pozostać. Wyglądają tak okropnie. Naprawdę, wyglądają okropnie.
Xayoo zdecydował się wrzucić kolejne bardzo, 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 bardzo długie oświadczenie. Miała ona przez pół roku wysyłać mu regularnie zdjęcia, oznaczać go na story, potem miała pisać do niego wręcz codziennie, informować, że go kocha.
No ale to wszystko też było widoczne. To wszystko było widoczne w tym filmie Konopskiego nawet, nie? Że Konopski tam nie, nie stworzył tam innego obrazu tej sytuacji. Tam nie wybrał tylko tych największych smaczków i pokazał tylko Marcina z tej złej strony, tylko pokazał, jak początek tej konwersacji też wyglądał. Ona go dodała do tych bliskich znajomych, że tam wysyłała mu jakieś zdjęcia czy relacje, pisała do niego, on nie odpisywał i dopiero później on napisał, nie? I przez to, że Konopski to tak pokazał też w ten sposób, ja rozumiem, że starał się być obiektywny, ale przez to, że pokazał to w ten sposób, bardzo dużo ludzi na Twitterze i ogólnie w internecie podnosiło argument, że to jej wina, że ona sama się o to prosiła, że to jej wina, że to ona jest temu wszystkiemu winna, nie Marcin i tak dalej. I to, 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 to oh, mógł zablokować, wiesz, z jednej strony on mógł zablokować, z jednej strony ona mogła zablokować, obie strony popełniły błędy, tylko że właśnie tu jest tylko ten aspekt wieku, że jak jesteś piętnastolatką, to ty będziesz popełniać błędy, bo się uczysz, ale jak masz prawie trzydzieści lat i pchasz kogoś w stronę, tak młodego w stronę popełnienia błędu, no to tu się zaczyna robić dziwnie.
Miałam przyjaciółkę, która została zgroomingowana, mówiłam jej rodzicom, sama próbowałam przetłumaczyć, ale to nic nie dawało.
No i niestety, no możemy tylko próbować jakby zareagować albo uczyć, żeby nie wysyłać nikomu takich zdjęć, nawet swojemu dziewczynie czy chłopakowi w tak młodym wieku, bo nie chcę wam mówić, że nikomu nie można ufać, ale nie wiadomo, co się stanie później. No trzeba z głową wszystko, z głową. Ja wiem, że łatwo mówić, ale... Ale jak ona mogła zablokować, jak sama się narzucała i pisała? No tak, ale jak tam później było już, że wiesz, ona czuła, że to trochę za dużo dla niej, że ona nie chciała robić kolejnych zdjęć czy coś, ale z drugiej strony nie chciała stracić kontaktu z Marcinem, nie? To jest to, co ja wam mówię. Gdyby mi w wieku trzynastu czternastu lat odpisało Tokio Hotel, gdyby były takie czasy w ogóle, że Mam Instagrama i mogę do nich napisać, no bo to też za moich czasów to się wysyłało listy <laughs> albo pisało się do gazetki pokroju Brawo, że chciałabym strasznie spotkać Tokio Hotel, bo oni są tacy fajni. No, to za moich czasów to tak było. No więc tak. I co pisałaś? Nie, ale gdybym, gdyby obecna technologia była w czasach, kiedy ja byłabym nastolatką, to prawdopodobnie zalewałabym Tokio Hotel z wiadomościami: proszę, weźcie mnie na koncert, proszę, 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 ja chcę was zobaczyć, proszę, proszę, uwielbiam was, proszę, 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 proszę. No nie? I jeszcze byłabym pewnie na tyle głupia, że pisałabym nie na ich prawdziwe konto, a na przykład na jakieś fake konto i pojechałabym do Niemiec spotkać się z moim ulubionym zespołem Tokio Hotel, a tak naprawdę wzięliby mnie na organy i byście mnie nigdy więcej nie zobaczyli. Więc może dobrze, że miałam, miałam telefon, który nie miał dostępu do internetu do drugiej, trzeciej klasy gimnazjum. Za moich czasów to prosiłem żula, żeby mi kupił piwo. Też tak było. Ale ja byłam takim kujonem za czasów gimnazjum, że jak był w marcu jest ten dzień Wagarowicza, nie? To ja byłam taką cipcią, że pytałam się mamy, czy mogę iść na dzień Wagarowicza. Że wszyscy idą i będzie głupio, jak sama pójdę do szkoły i mama mi pozwalała iść na wagar. <laughs> No. Też tak robiłam. Widzę, że nie tylko ja. Ej, a jakby się okazało, że tak naprawdę nikt z nas w tamtym wieku w ogóle nie był taki rebel i wszyscy tylko szliśmy jak takie cipcie do mamy. Mamo, bo koledzy idą na ten. I się okazało, że koledzy też pytali mamy, czy mogą. I wszystkie mamy się zgadzały. Rozumiecie? To byłby plot twist. Nie było ty nie jesteś jak wszyscy. Mama mi pozwalała w dzień Wagarowicza nie iść, nie iść do szkoły tylko. A tak to w inne dni nie chodziłam na wagary. Raz poszłam na prawdziwe wagary. Znaczy, powiedziałam mamie, że jestem chora. I jak przyszła mi zmierzyć temperaturę, to przystawiłam termometr do żarówki, do lampy, żeby się nagrzała. I powiedziałam, że mam temperaturę. I mama powiedziała, że jak mam gorączkę, no to zostaję w domu. I byłam sama w domu wtedy. I zadzwoniłam po znajomych, żeby nie szli do szkoły, tylko żeby, że mam wolną chatę i może mogą przyjść do mnie. I oni przyszli do mnie i zrobiłam wszystkim naleśniki, bo stwierdziłam, <laughs> że jak mam gości, to muszę ich czymś poczęstować. Więc ugotowałam im wszystkim naleśniki, zjedliśmy naleśniki, posiedzieliśmy, pooglądaliśmy jakieś filmy i poszli do domu. <laughs> Takie wa- wagary. Dajcie spokój. Bad girl. Ty to szalona zawsze byłaś. No nie, no nie. Ale ja zawsze mam tak, że to mam po babci. Moja świętej pamięci babcia Natalka to była tak cudowna kobieta, że przez nią zawsze dom był pełny ludzi, gości. Każdy, kto tam przyszedł, czuł się ugoszczony, musiał być najedzony na siódmą stronę, jak taka typowa babcia, ale oprócz tego ona była, ona miała bardzo, była bardzo humorystyczną postacią. Robiła na przykład tak, że jak goście chcieli już wyjść, mówili, że chcą iść do domu, to ona na przykład chowała komuś torebkę do szafy, ukrywała torebkę i mówi, no nie możesz tutaj, no Haniu, nie możesz tutaj wyjść, no nie masz torebki, no trzeba szukać, trzeba szukać. Albo jej popisowy numer to było wrzucanie orzechów do butów. I Boże, ileśmy się naśmiali, jak ktoś zakłada buta i mówi, co to jest? I wyciąga orzecha. To był popisowy numer mojej babci, żeby, żeby po prostu zawsze, zawsze w bucie ktoś, ktoś znajdował orzecha. Dlaczego orzech? Bo mieliśmy orzechowca koło domu i było dużo orzechów. Tak, firmóweczka, bez kitu.
Przesył.
A oprócz tego jeszcze Iconic tutaj zagraniem babci było przyczepianie klipsa na pranie na kaptur albo za kołnierz. Że klamerki? No spinacza do prania. Klipsa. Nie znam słowa klamerka. Klamra to jest od paska, ale klamerka to nie wiem. Kur... Spinacz, no. Spinacz do prania. Spinacz.
Poprzesyłać Kasia.
Klamerki. To jest spinacz.
Różne pytania.
To są spinacze. Dlaczego wy mówicie na to klamerki? Ej, wy jesteście coś normalni. To są spinacze. Dobra, ankieta. Czy to jest znowu jakieś polej na dwór? Type of shit? Daję wam minutę na głosowanie. Ej, jakim cudem w ankiecie zagłosowało trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt osób za klamerki i dwa tysiące siedemset dziewiętnaście za spinacz?
Matko przez tysiąc złotych. Prawa jest następna, mam dwadzieścia siedem lat, pracuję.
A wy to się... Aha, bo... Dobra, teraz ja i moje A D H D pytam się was, jak my się tu k***wa znaleźliśmy. Od odcinka Gimpera, w którym on mówi o Marcinie, do kłótni o spinacze i cumelki. Skąd my się tu wzięliśmy? Okej, opowiadałam o babci. Dobra, a jak, a jak połączycie Marcina i moją babcię? Czy co jeszcze tam było po drodze? Wagary. Z wagarów poszliśmy do babci? No dobra, niech będzie. No niech będzie, że z wagarów. A teraz jak z wagarów doszliśmy od, y, Marcin, do, z, od Marcina do wagarów? Tokio Hotel i nieodpowiedzialne zachowania młodzieży. Tak, czyli rozmawialiśmy o Marcinie, przeszliśmy do nastolatków i ich nieodpowiednich zachowań, potem przeszliśmy do wagarów, potem do mojej babci, a potem o wojnę o spinacze. To nieźle. Nieźle, żeśmy to ugotowali, k***a, powiem wam.
Jeden z dziennikarzy zatrudnionych przez Krzyśka Stanowskiego nagrał krótki film o tym, jak łatwo w Warszawie można ogarnąć dragi.
Wystarczy wejść na ogólną dostępną stronę internetową, zadzwonić, no i złożyć zamówienie.
pięć coś, kryształ, czysty, dwadzieścia cztery na siedem. Siemanko, mam dla was zajebisty kryształ, żółty, biały, Eurospeed, tylko kamień, sto procent pewniaczek, zapraszam do kontaktu, na pewno się dogadamy w ciągu dwudziestu pięciu minut, staramy się być. Eufo, nie euro. Eufo. Co to eufo? Eufo Speed, zajebista do ruchania? Dzwoń po kozak mefę. Urachrzan, pierwsza klasa, można sprawdzać na miejscu.
Dzień dobry wieczór, Kasiu.
Tutaj sprzedający jest Alvarez Coco, a tutaj Łukasz, Łukasz, Łukasz. Powiedz, czego szukasz. A ja mam pytanie. Czemu policja nie zamówi sobie narkotyków i jak przywiezie ziomek, to go złapią?
I zanim wprowadzicie jakąkolwiek substancję do swojego organizmu, to wykonajcie testy, żeby się upewnić, że to w ogóle to, co chcecie przyjąć.
Bierzcie narkotyki, ale z głową. Kurwa. Niezła rada, Tomasz Gimper działowy. Mm, tylko towar ze sprawdzonego źródła. Dopalaczom mówimy nie, ale czysty koksik to tak.
Dzień dobry Kasia, mogę mieć małe pytanko dość poważne, bo w zasadzie to jest problem i potrzebuję pomocy.
Mhm. I nie napisałeś, o co chodzi. Rozumiem, że chcesz mi wysłać kolejne dziesięć złotych, żebym odpowiedziała na pytanie, bo teraz się odpowiem, tak, możesz zadać pytanie. Wspaniały jesteś. Rozumiem, czemu potrzebujesz pomocy z problemem. Możesz nie być najostrzejszą kredką w piórniku czy coś. Chcę cię wesprzeć? <laughs> Ja rozumiem.
Nie pracuję w zawodzie, co jest ważne, bo nie czuję się za dobrze, kasa jest spoko, co pozwala mi na osiągnięcie celu.
Jak widać idzie.
Mam teraz możliwość iść na moje ukochane studia. Poszłabyś?
No jak masz możliwość iść i rozwijać się w kierunku, który cię interesuje, to pewnie, że tak. Tylko uważaj, żeby nie brać na siebie za dużo, bo się łatwo wypalisz i zniechęcisz.
Kasia pracuje na dwa etaty, a na weekend obsługuje ludzi jako kelner lub barman. Pomijając fakt, że nie mam nikogo, kto by mnie wsparł. Psychologia jest ciężka i nie wiem, kiedy też pojawi się ktoś na drodze, z kim mógłbym mieć bliższe relacje.
Ale Mati, to mówisz, że masz przestrzeń na to, żeby studiować, a ja w twoim harmonogramie nie widzę przestrzeni na to, żebyś mógł teraz studiować. Więc jeżeli masz odłożoną kasę yy, na to, żeby pójść na studia, to spoko, ale no nie bierz też za dużo na siebie, nie? Albo musisz z czegoś zrezygnować. Ja akurat jestem tutaj uprzywilejowana i wszystkie rzeczy, które ja lubię, jestem w stanie pogodzić, ale to też nie jest takie proste super, nie? Żeby wykończenie mieszkania zanim wykończy mnie i rozwijanie firmy, i streamy, i tutaj zajmowanie się kotami w międzyczasie i robienie szesnastu innych rzeczy po drodze. Doba jest ograniczona. Jakiś normik, iść na studia, mam mieszkanie. No nie! Ja mu tylko mówię, że łączenie wielu rzeczy naraz, nawet jeżeli cię jarają, może być ciężkie. Tym bardziej, że ja jestem w uprzywilejowanej sytuacji, gdzie mogę sobie na to pozwolić, a kolega pisząc, że bierze trzy prace naraz, wydaje mi się, że ma trochę ciężej, no. Dlatego jeszcze dokładając kolejną odpowiedzialność, może go to przytłoczyć za bardzo. Spokojnie, w końcu inna drama niż twoja, to jakoś lepiej udawać panią sprawiedliwą. Bo mówię chłopowi, żeby się zastanowił, czy pójść na studia? Co ty p***dolisz? Nie rozumiem, no ja też trochę się zgubiłam. Tu ty nazywasz klamerki spinaczami? To wy jesteście łosie.
Xayoo wiedział, jak to robić, bawił się tym i myślę, że te konkretne cechy i ta jego
Oj, to ten biedny Antoś. Kurwa, ale tak szczerze, patrząc czysto tak biznesowo i pragmatycznie, to Złote Antosie też powinny zmienić nazwę. W sensie, jeżeli Suchar by chciał zrobić ten event w przyszłym, w przyszłym roku. Nie uważam tak. Ale ja wiem, że wy tak nie uważacie. Ja rozumiem, że wy tak nie uważacie. Ale z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby nie kojarzyły się z Marcinem i jakby z jego community, bo to Antoś to jest z jego, z jego kanału, jest to mem, a z drugiego, żeby odciąć się też od tego wydarzenia, które było w tym roku trochę. Ja to mówię nie pod kątem publiczności, a pod kątem sponsorów. Po prostu łatwiej by to było sprzedać wtedy. Mało kto wie, skąd jest Antoś. No niby tak, niby tak. Ale na takich właśnie rozmowach z potencjalnymi sponsorami zdarza się ktoś pyta, a z czego wynika ta nazwa? Wtedy to jest trochę trudniej. To be fair, tam się i tak dzieje taka to, że sponsorzy, którzy w to idą, raczej mają wywalone. No, nie do końca. W sensie nawet jeżeli sponsor jest bardzo luźny, w sensie marketingowo jest luźny, to i tak nie może być takiej przeginki, nie? No ale to tylko tak z biznesowego punktu widzenia mówię.
Jeżeli do czegoś możemy użyć tej sytuacji, to do przestrzeżenia naszych bliskich w młodym wieku, w tym przede wszystkim młodych dziewczyn, by nie były naiwne i zdawały sobie sprawę z zagrożeń,
A ta, bo siurka se możesz wysłać, ale dupci, dupci nie. Siurki spoko. No Kurwa. Faceci tak samo nie powinni wysyłać fiutków, jak i, jak i dziewczyny dupeczek, ani cycków. Nic nie wysyłajcie. Raz wysłane zdjęcie na zawsze zostanie w internecie. Zawsze. Nawet jeżeli myślicie, że wysyłacie to do jednej osoby, to traktujcie to tak, jakbyście wstawili to na billboard w Warszawie. Chcecie, żeby wasza dupa była na billboardzie w Warszawie? No pewnie niektórych to zachęci, więc cofam. Nie, nie tak wam powiem. Inaczej wam powiem. Jeszcze raz. Traktujcie to tak, jakby miało dotrzeć do waszej mamy. Tak wam powiem. Tak jakby wasza mama miała to kiedyś zobaczyć. No i ona i tak widziała. Hmm. A do babci, no. A jakby to miało trafić do waszej babci? Babcia nie żyje. Oj, kurwa. To po prostu zaufajcie mi, żebyś nie wysyłać, dobra? To się nigdy dobrze nie kończy. Nigdy. Ja mężowi na żywo pokazuję. No i na żywo to nie ma problemu. No chyba że jesteś poniżej piętnastego roku życia, to jest problem. Albo, albo, je, albo jest duży sta... No. Mm. Jak mężowi to git! I kropka! Ja już nic nie mówię. Ej, ja tu tak mówię edukacyjnie i w ogóle, ale piszą, odpisują mi ludzie, co mają trzydzieści lat, albo wiem o was, że macie ponad dwadzieścia, albo zbliżacie się tak jak ja do trzydziestki. Robię ankietę wiekową. Ile masz lat? Proszę się odznaczyć na ankiecie wiekowej, demograficzna statystyka. Jest anonimowa, więc nie musicie się martwić o wasze, o wasze dane osobowe. Nie ma poniżej, yy, poniżej trzynastu, bo poniżej trzynastu takich bąbelków tu nie ma. Dobra, to każdy, kto ma poniżej trzynastu lat, niech napisze: ja mam dwanaście lat. I was policzymy z czatu po prostu. <laughs> No, mówiłam wam, że nie ma dzieci poniżej trzynastu. Legitna ankieta. Ona w bardzo dużym stopniu się pokrywa z demografią na Instagramie, którą mam, więc akurat legitna się wydaje. Dobra, prześlę sobie ją na Discordzie.
Katarzyno, to, co teraz zrobiłaś swoim młodym żabkom, było obrzydliwe.
To nie było obrzydliwe, tylko konieczne. Oni są za młodzi, żeby tu być. Dobra, możemy porównać statystyki. osiemnaście dwadzieścia cztery jest sześćdziesiąt procent, tu mamy czterdzieści cztery procent. I u mnie wygląda to tak, że najpopularniejszą grupą odbiorców jest osiemnaście dwadzieścia cztery, a później kolejną na wielkości jest grupa dwadzieścia pięć trzydzieści cztery. No tutaj pochrzaniłam trochę z tymi liczbami. To powinno być do dwudziestu czterech, ja dałam do dwudziestu pięciu. Że troll mówicie, że z te statystyki? No to porównajmy może z YouTube'em, bo tu też są chyba takie, nie? Analytics, audience. No i tu się znowu pokrywa to z Instagramem, czyli połowa miary widzów to jest osiemnaście dwadzieścia cztery, drugą największą kategorią jest dwadzieścia pięć trzydzieści cztery, później trzecią jest trzydzieści pięć czterdzieści cztery, później czterdzieści pięć trzydzieści pięćdziesiąt cztery i dopiero potem trzynaście siedemnaście. Nieźle.
Na moim Discordzie będzie opcja wspólnie się złapać, pogadać, ok, no to niżej okres to
Jak Konop to robi, że w jednym odcinku ma Po trzy lokowania. Było K F D, teraz World of Warship i jeszcze na koniec pewnie będzie X T B. Ci, ci chodzi, że sponsorzy się godzą na reklamy z innymi w jednym odcinku? No, bardzo rzadko się to zdarza. Normalnie masz tak, że jeżeli masz takiego jednego stałego sponsora kanału, jak na przykład Konop na końcu ma ten X T B, który rzuca na koniec, powinien w teorii mieć możliwość jednego lokowania w odcinku. A i tak mało kiedy twórca chce co każdy odcinek lokować sponsora, żeby nie było za dużo lokowań, żeby też nie straciły na wartości, bo im częściej się powtarza reklama, tym mniejszą skuteczność ma, a jak ma mniejszą skuteczność, to jest mniej warta. Więc K F D i X T B często występują razem. Tak, ale teraz w tym odcinku, co oglądamy Konopa, pojawia się jeszcze World of Warship, a w poprzednim było coś jeszcze innego. Kanał Zero ma dziesięć? No, na przykład. Ile myślisz wyciąga z tych sponsorów na taki jeden odcinek? Hmm, odcinki po milion trzysta, milion czterysta każdy. Nieźle ma, niezłe ma wyniki. Milion sześćset, milion trzysta, milion czterysta, milion, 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 milion dwieście, milion, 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 milion. No, czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy za takie krótkie lokowanie. Myślę, że spokojnie. Za jedno, no. Nie, że sto pięćdziesiąt tysięcy, bo widać, że to X T B ma taki długotrwały deal na końcu każdego odcinka, więc tam cena może zejść do jakichś trzydziestu tysięcy per odcinek, bo to jest takie lokowanie stałe. Taką wzmiankę World of Warships, która jest jednorazowa, to może być pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, a X T B też jest regularnym partnerem, w sensie, że jest ten logotyp z tyłu. On ma K F D, X T B i Operę G X jako stałych sponsorów kanału, więc oni mogą mieć niższe stawki, bo no są regularnie, nie?
Ponieważ nie chcę pominąć.